Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wróg próbuje zboczyć cię z drogi, nawet gdy twoja więź z Bogiem wydaje się silna? Życie chrześcijańskie pełne jest wyzwań, a często zaskakują nas niewidzialne ataki, które podważają nasz spokój. Niezbędne jest rozpoznanie, że nawet jeśli sytuacja wydaje się spokojna, trwa duchowa bitwa. Zastanówmy się nad tym wspólnie. Jeśli ta poszukiwanie odpowiedzi odbija się echem w twoim sercu, zapisz się już teraz. Nie podążaj tą drogą sam. Codziennie spotykamy się z wieloma znakami, które często ignorujemy. Nagła utrata spokoju, która cię niepokoi, czy też rozpraszacze zajmujące każdą minutę twojego czasu, mogą być subtelnymi strategiami wroga, mającymi na celu odwrócenie twojej uwagi. Te rozpraszacze to nie tylko drobne niedogodności, to sygnały alarmowe, zachęta do przeanalizowania naszej drogi z Bogiem. Jeśli czujesz się zablokowany lub pełen wątpliwości, wiedz, że może to być podstęp wroga. Dzisiaj, wspólnie, oświetlimy te znaki światłem Pisma Świętego i nauczymy się, jak na nie reagować. Przygotuj się, aby wzmocnić swoją relację z Bogiem i stanowczo przeciwstawić się tym atakom. Życie chrześcijańskie to pełna wyzwań podróż, która testuje naszą wiarę i determinację. Od czasów starożytnych, kiedy naśladowcy Chrystusa stawiali czoła okrutnym prześladowaniom, aż do naszych czasów, gdzie walka jest często bardziej subtelna, uczymy się, że droga do świętości jest często naznaczona niewidzialnymi bitwami toczącymi się wewnątrz i wokół nas. Decydując się żyć zgodnie z prawdą i zamysłem Bożym, automatycznie stajemy się celem wroga, który pragnie jedynie naszego upadku, oddalenia od boskich obietnic i pokoju, który tylko Chrystus może zaoferować. Niezbędne jest zachowanie czujności, uważność na pułapki, które mogą nas otaczać i rozpoznanie taktyk przeciwnika, który objawia się na niezliczone sposoby. Rozpoznanie, że toczy się duchowa bitwa, jest pierwszym krokiem niezbędnym dla naszej ochrony i rozwoju duchowego. W Efezjan 6:12 Paweł ostrzega, bo zmaganie nasze nie przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw mocom, przeciw władcom ciemności tego świata, przeciw duchom zła podniebnym. Ten kluczowy werset powinien kształtować naszą perspektywę w stosunku do trudności, z jakimi się zmagamy, pomagając nam zrozumieć, że każdy problem, każda wewnętrzna walka może być czymś więcej niż tylko zbiegiem okoliczności. Może to być w rzeczywistości działanie wroga, próbującego odwrócić nas od boskiego zamysłu.
To rozpoznanie zachęca nas nie tylko do walki, ale do wejścia w bitwę z mądrością i rozeznaniem, zawsze gotowi do stawiania oporu. Jednym z najwyraźniejszych znaków, że jesteśmy pod atakiem, jest nagła utrata spokoju. Jest to znak często mylony z codziennymi zmartwieniami lub stresem. Mamy wrażenie, że wszystko w naszym życiu jest w porządku, a nagle niepokój lub lęk opanowuje nasze serce. Ta nieobecność pokoju jest wyraźnym wskazaniem, że coś jest nie tak. Co powoduje ten brak spokoju? Może to być konkretne wydarzenie, dręcząca nas wątpliwość, a nawet subtelna manipulacja wroga, próbującego sprowadzić nas na złą drogę. Kiedy znika spokój, nadszedł czas na szczerą analizę naszego życia. Jak często pozwalamy negatywnym myślom nabrać siły, na to, by wkraczały w nasze uszy niebudujące rozmowy, a nawet by codzienne sytuacje wywoływały bezpodstawną niepewność? W Izajasza 26:3 znajdujemy obietnicę. Pan, Ty zachowasz w pokoju doskonałym tego, którego umysł będzie na Tobie, bo w Ciebie ufa. Ten werset to kotwica przypominająca nam, że prawdziwy pokój wynika z naszej ufności w Boga. Kiedy ta ufność zostaje zachwiana, wróg ma tendencję do bycia bardziej śmiałym, a ataki mogą powrócić z nową siłą. Dlatego rozpoznanie utraty spokoju nie powinno być postrzegane jako powód do rozpaczy, ale jako okazja do zwrócenia naszego wzroku ku Bogu w modlitwie i refleksji. Bądźmy czujni na milczenie Boga w pewnych momentach. Czy On ujawnia coś na nasz temat? Możemy rozpocząć wewnętrzną rozmowę, zadając pytania. Co ta utrata spokoju mówi o mojej obecnej sytuacji? Czy odchodzę od dróg, które Bóg przygotował dla mnie? Rozważenie tych pytań jest niezbędne, abyśmy mogli rozpoznać obszary, w których musimy się poprawić i w których powinniśmy prosić o pomoc Pana. Dostrzegając tę utratę spokoju, powinniśmy szukać Pana z pokornym sercem, pozwalając Mu przywrócić to, co zostało naruszone. Pokój, który przewyższa wszelki rozum, zgodnie z Filipian 4:7, to ochrona oferowana przez Pana, kluczowy duchowy pancerz, który chroni nas przed atakami wroga. Kiedy rozpoznajemy te obietnice, nabieramy odwagi, aby stanowczo przeciwstawić się rozpraszaniom i niepewnościom, które próbują odwrócić nas od tego, czego Bóg dla nas pragnie. To przypomnienie, że powinniśmy ponownie zakorzenić naszą ufność w Nim, a nie w okolicznościach zewnętrznych. W miarę postępu w tej podróży ważne jest, aby pozostać czujnymi w odniesieniu do innych znaków, które mogą wskazywać, kiedy wróg próbuje nas zwieść. Drugim znakiem do obserwacji jest wzrost rozpraszaczy. W świecie zalanym informacjami, nowościami i ciągłymi bodźcami bardzo łatwo zgubić się w działaniach, które choć legalne, mogą ostatecznie oddalać nas od naszych celów duchowych.
Ile razy przyłapałeś się na zajmowaniu się zadaniami, które ostatecznie nie mają znaczenia duchowego? Rozpraszacze często stają się tak subtelne, że nie zauważamy, kiedy pochłaniają nas elementy codziennego życia. Czy to media społecznościowe, rozrywka, czy zajęcia pochłaniające nasz czas, ale nie odżywiające naszej duszy. W tym scenariuszu nasze priorytety mogą się zmienić, a jednocześnie nasze skupienie na Bogu zaczyna się rozpraszać, pozostawiając nas podatnymi na ataki i pustkę duchową. Ta strategia wroga jest zatem przebiegła i podstępna. Poprzez rozproszenie odciąga nas od komunii z Bogiem, a w konsekwencji od naszego pokoju. To stara, lecz skuteczna taktyka. Sam Jezus ostrzegał swoich uczniów w Ewangelii Łukasza 21:34. Uważajcie na siebie, żeby wasze serca nie były obciążone pijaństwem, obżarstwem i troskami życiowymi. To wezwanie to apel o odpowiedzialność za utrzymanie naszego serca i umysłu skupionych na Chrystusie, unikając pułapek, które mogą nas zwieść. Kiedy pozwalamy, by rozproszenia narastały, często odczuwamy duchową stagnację. Mimo że możemy być zajęci, możemy zauważyć, że nasze życie duchowe nie rozwija się. Ta stopniowa odległość czyni nas jeszcze bardziej podatnymi na manewry wroga, prowadząc do mniejszej produktywności w dziele Bożym i w Jego Królestwie. W miarę jak oddalamy się od modlitwy i czytania Pisma Świętego, nasza zdolność do słyszenia głosu Pana może ucichnąć, czyniąc coraz trudniejszym rozeznanie Jego dróg. Konieczne jest praktykowanie czujności. Musimy stale badać, jak wykorzystujemy nasz czas i zastanawiać się nad priorytetami, które ustalamy. A co gdybyśmy zadali sobie pytanie, co konkuruje o moją uwagę i dlaczego jest to takie ważne? Te pytania są wezwaniem do duchowej samoopieki, gdzie musimy stworzyć przestrzeń w naszym życiu dla Boga. Zamiast pozwalać, by rozproszenia zajmowały nasz czas, powinniśmy celowo szukać chwil ciszy i modlitwy, gdzie możemy ponownie połączyć się z sercem Boga. Za każdym razem, gdy poczujesz utratę pokoju i zauważysz, że rozproszenia cię otaczają, może to być odpowiedni moment, aby zrobić przerwę i ponownie ocenić swoją drogę. Jakie priorytety należy dostosować? Jakie nawyki należy przejrzeć? Te rozważania są fundamentalne, ponieważ mogą przekształcić naszą duchową podróż, przynosząc odnowę i przywracając nasz cel w Chrystusie. W miarę jak badamy te znaki, bądźmy zawsze czujni, świadomi, że walka nie jest przeciwko krwi i ciału, lecz przeciwko siłom, które próbują nas odciągnąć od miłości Boga. Niech będziemy stale uważni i otwarci na to, czego Pan chce nas nauczyć, prowadząc nas do głębszej komunii z Nim, gdzie znajdziemy prawdziwy pokój i siłę potrzebną do przeciwstawienia się wrogowi.
W miarę jak podążamy za naszą drogą wiary, ważne jest, abyśmy byli świadomi znaków, które mogą wskazywać na obecność ataków duchowych w naszym życiu. Narastające rozproszenia to jedna z najczęstszych taktyk, których używa wróg, aby odwrócić nas od naszego celu. Czasami w codziennym pośpiechu zauważamy, że jesteśmy bardziej skłonni do rozpraszania się rzeczami doczesnymi. Może się to objawiać na różne sposoby. Spędzamy godziny na przeglądaniu mediów społecznościowych, pozwalamy się ponieść niekończącej się rozrywce lub dajemy się wciągnąć w niewznoszące rozmowy. W tym sensie warto dokonać szczerej refleksji. Ile razy widziałeś się pogrążony w zadaniach, które w gruncie rzeczy nie przynoszą prawdziwej duchowej satysfakcji? Musimy zdawać sobie sprawę, że rozproszenia, bez względu na to, jak nieszkodliwe mogą się wydawać, są taktyką wroga, aby odciągnąć nas od naszych duchowych celów. W świecie tak pełnym informacji i bodźców w każdej chwili łatwo się zgubić, a to oddala nas od tego, co naprawdę ważne, naszej relacji z Bogiem. Często rozproszenia stają się niewidzialne. Początkowo możemy wierzyć, że po prostu odpoczywamy lub się bawimy, ale z czasem zauważamy, że te działania oddalają nas od boskiego celu. W Ewangelii Łukasza 21:34 Jezus nawołuje nas: Uważajcie na siebie, żeby wasze serca nie były obciążone pijaństwem, obżarstwem i troskami życiowymi. To ostrzeżenie przypomina nam, że powinniśmy dbać o nasze serce, zapobiegając jego przeciążeniu rozproszeniami, które nie pomagają nam rosnąć duchowo. Kiedy pozwalamy się ponieść tym rozproszeniom, często kończymy się czując duchowo zastopowani. To generuje błędne koło, ponieważ taka stagnacja może czynić nas jeszcze bardziej podatnymi na manewry wroga. Brak czasu na modlitwę i czytanie Pisma Świętego prowadzi do zmniejszonej zdolności słyszenia głosu Boga i rozpoznawania Jego wskazówek. Prawda jest taka, że podczas gdy jesteśmy rozproszeni, duchowa przemoc postępuje bez naszej świadomości. Wróg raduje się, gdy jesteśmy oddaleni od komunii, którą mamy z Panem. Dlatego konieczne jest docenianie duchowej samoopieki. Co pochłania nasz czas? Co naprawdę konkuruje o naszą uwagę? Musimy zobowiązać się do stworzenia przestrzeni w naszym życiu na chwilę ciszy i połączenia z Bogiem. Zamiast pozwalać, by rozproszenia nas zdominowały, powinniśmy celowo szukać samotności i refleksji, pozwalając Panu przywrócić nasze skupienie i prowadzić nas. W ten sposób kontynuujemy podróż i możemy zauważyć, że trzecim znakiem tego, że wróg może działać w naszym życiu, jest niezgoda w naszych najbliższych relacjach. Niespodziewane konflikty, w szczególności, mogą sygnalizować, że istnieje subtelny manewr wroga, próbujący nas oddzielić od prawdy i komunii, którą mamy z Bogiem i ze sobą nawzajem.
Często możemy znaleźć się w dyskusjach lub nieporozumieniach z tymi, których kochamy, i bez zastanowienia te sytuacje mogą być bezpośrednim odbiciem niewidzialnych ataków wroga. Kiedy obserwujemy konflikty w naszych relacjach, ważne jest, aby zatrzymać się i ocenić, co tak naprawdę stoi za tymi nieporozumieniami. Czasami małe irytacje mogą przekształcić się w duże niezgody, jeśli nie będziemy ostrożni. Jakub 4:1 uczy nas, że wojny i spory między nami nie wynikają z pragnienia korzystania z tego, co mają inni, ale z naszych własnych pragnień, które toczą wojnę w nas. Te pragnienia mogą być manipulowane przez wroga, prowadząc do podziałów i oddalenia. To strategia osłabienia ciała Chrystusa, rozbijając tych, którzy powinni pozostać zjednoczeni. Ważne jest pamiętać, że konflikty są naturalną częścią każdego związku. Jednakże pozwalając tym konfliktom rozwijać się bez dyscypliny i duchowej troski, stawiamy się w pozycji słabości. Kiedy rezygnujemy z otwartej komunikacji i gotowości do pokojowego rozwiązania, jesteśmy bardziej podatni na zagubienie się w emocjonalnym rozłamie, często pozwalając nienawiści i urazom rosnąć. To klasyczny manewr wroga, który sieje niezgody i podziały pośród ludu Bożego. Dlatego też, gdy stajemy w obliczu konfliktów, musimy szukać Pana w modlitwie, prosząc o mądrość i wskazówki, jak rozwiązać te problemy. Musimy pamiętać, że w Efezjan 4:3 jesteśmy wezwani do dążenia do zachowania jedności ducha w więzi pokoju. Oznacza to, że pośród różnic i nieporozumień naszym priorytetem powinna być pojednanie i odbudowa relacji. Przebaczenie jest niezbędnym elementem tego równania i może odmienić sposób, w jaki poruszamy się w naszych codziennych interakcjach. Musimy również ocenić sposób, w jaki się komunikujemy i co pozwalamy wejść do naszych serc. Ilekroć słowa stają się ostre, a emocje intensywne, czas zrobić krok w tył i przemyśleć sytuację. Zapytaj się, czy działam z miłością i współczuciem, czy dążę do jedności, czy podsycam podziały? Te pytania są kluczowe, aby rozpoznać działanie wroga w naszych relacjach i dać nam rozeznanie niezbędne do wyboru drogi pokoju. Podczas tej duchowej podróży ważne jest, abyśmy zachowywali czujność zarówno wobec rozpraszaczy, jak i konfliktów w związkach. Są to sygnały wskazujące na potrzebę dostosowania i skupienia się na istocie naszego życia w Chrystusie. Angażując się w poszukiwanie pokoju i jedności, nie tylko chronimy się przed atakami wroga, ale także wzrastamy w wierze i miłości, będąc światłem w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje.
Obyśmy zawsze szukali pomocy Pana, pozwalając Mu prowadzić nas w budowaniu zdrowych relacji i praktykowaniu jedności, abyśmy mogli odzwierciedlać Jego miłość we wszystkim, co robimy. W drodze wiary absolutnie normalne jest zmaganie się z momentami wątpliwości i niepewności. Piątym znakiem, który możemy zidentyfikować, gdy wróg próbuje nas zepchnąć z drogi, jest pojawienie się niepewności dotyczących naszych przekonań i miłości Boga. Wszyscy my w pewnym momencie kwestionowaliśmy naszą wiarę. Te fazy mogą pojawić się pośród kryzysów, bólu lub po prostu w wyniku trudnych doświadczeń, które sprawiają, że wahani się. Kiedy zaczynamy kwestionować, czy Bóg naprawdę nas kocha, musimy być czujni, ponieważ może to być bezpośredni manewr wroga, mający na celu podważenie naszej ufności w Boga. Wątpliwości mogą manifestować się w sposób subtelny i podstępny. Pytania takie jak „jeśli Bóg mnie kocha, to dlaczego to przechodzę?” mogą pojawić się w chwilach bólu lub trudności. Te pytania są naturalne, ale mogą być również wykorzystywane przez wroga, aby osłabić nas duchowo. W 1 Piotra 5:8 jesteśmy ostrzegani, aby zawsze być czujnymi, ponieważ wróg, jak ryczący lew, chodzi wokół nas, szukając kogo pożreć. Ten potężny obraz przypomina nam, że musimy być czujni, szczególnie w najsłabszych momentach naszego życia. Kiedy pojawiają się te wątpliwości, niezwykle ważne jest, aby się nie oddalać od Boga. Niestety wielu robi dokładnie odwrotnie. Zamiast zwracać się do Pana, odwracają się od Niego, przestając się modlić lub szukać Jego wskazówek. To właśnie tego chce wróg – odizolować nas od źródła wszelkiej siły i nadziei. Zamiast tego powinniśmy zwrócić się do Pisma Świętego, gdzie znajdujemy prawdy potwierdzające miłość i wierność Boga. W Rzymian 8:38-39 jesteśmy przypominani, że nic nie może nas oddzielić od miłości Boga, nawet wątpliwości, które odczuwamy. Pożyteczną praktyką, gdy zmagamy się z tymi wątpliwościami, jest powrót do pierwotnego celu naszej wiary. Medytacja nad naturą Boga, nad Jego obietnicami i wszystkim, co już uczynił w naszym życiu, może pomóc rozproszyć te niepewności. Robiąc to, przypominamy sobie, że wątpliwość jest częścią podróży uczenia się i wzrostu. Zamiast pozwalać, aby ta wątpliwość nas opanowała, możemy wybrać, aby zobaczyć ją jako okazję do pogłębienia naszej relacji z Bogiem. Im bardziej szukamy Go w modlitwie i czytaniu Słowa, tym bardziej umacniamy się, a wątpliwości tracą nad nami swoją moc. Teraz omawiając znaki, których wróg używa, aby zepchnąć nas z naszego boskiego celu, należy zwrócić uwagę na szósty znak – uczucie duchowego zastój.
W pewnych momentach możemy czuć się tak, jakby nasze życie duchowe było sparaliżowane, nie czyniąc postępów ani w żaden sposób się nie rozwijając. Ten znak jest krytyczny, ponieważ wskazuje, że wróg może aktywnie pracować, aby ograniczyć nasz wzrost i naszą relację z Bogiem w sposób, który pozostawia nas bez kierunku. Zastój często staje się widoczny, gdy żywy płomień naszej wiary zaczyna się chwiać. Zajęcia duchowe, które kiedyś napełniały nas radością i inspiracją, mogą stać się powolne i nudne. Kiedy modlitwa staje się jedynie obowiązkiem, a czytanie Biblii nudnym zadaniem, jest to wyraźny znak, że musimy zadbać o nasze zdrowie duchowe. W świecie pełnym zobowiązań i obowiązków często zaniedbujemy naszą relację z Bogiem, a to zaniedbanie może szybko przerodzić się w trudne do pokonania duchowe odwodnienie. Kiedy odczuwamy to uczucie stagnacji, niezbędna jest refleksja nad naszą duchową rutyną. Co może blokować nasz rozwój? Czy rzeczywiście poświęcamy wystarczająco dużo czasu na poszukiwanie obecności Boga w naszym życiu? To w chwilach introspekcji znajdujemy odpowiedzi. Współczesny styl życia stawia wiele wyzwań, ale musimy znaleźć sposoby, aby priorytetowo traktować czas spędzony z Bogiem. Wróg cieszy się, widząc nas zdemotywowanych, ponieważ wie, że ten brak celu może oddalić nas od błogosławieństw, które Bóg chce na nas wylać. Jednym ze sposobów na przezwyciężenie stagnacji duchowej jest odnowienie naszego zobowiązania do poświęcania czasu na modlitwę i medytację nad Pismem Świętym. Zaczęcie od małych kroków może być skuteczne. Jeśli czytanie Biblii stało się ciężkim zadaniem, spróbuj czytać krótkie fragmenty i głęboko nad nimi rozmyślać. Psalm 119, 105 przypomina nam: Twoja lampa dla moich stóp, światło na mojej ścieżce. Kiedy pozwalamy Słowu Bożemu oświecać naszą drogę, jasność i odnowiona motywacja zaczynają znów płynąć. Innym znaczącym sposobem na pokonanie stagnacji jest uczestnictwo we wspólnocie wiary. Spotkanie z braćmi i siostrami w Chrystusie na modlitwie, studiowaniu Słowa i dzieleniu się doświadczeniami może stworzyć budujące środowisko. Kiedy jesteśmy we wspólnocie, możemy wzajemnie się zachęcać, inspirować i w ten sposób wnieść odnowiony zapał do naszej duchowej wędrówki. Wspólnota może być filarem wsparcia, odpowiedzialności i miłości i może pomóc nam skupić się na naszej wierze. Zarówno wątpliwości dotyczące naszej wiary, jak i uczucie stagnacji to strategie, których używa wróg, aby próbować oddzielić nas od prawdy Bożej. Jednakże zwracając się do Niego z szczerą modlitwą i przeglądając naszą relację z Jego Słowem, znajdujemy siłę i motywację potrzebną do przezwyciężenia tych wyzwań. Ufając miłości i wierności Boga i szukając wspólnoty z innymi wierzącymi, możemy odnaleźć wibrującą drogę wiary i rozwoju duchowego.
Niech będziemy zawsze czujni, aby przyjmować prawdy, które Bóg ma dla nas, abyśmy mogli stać się silni przeciwko atakom wroga i trwać mocno w drodze wiary, ufni, że z Nim zawsze będzie nadzieja i odnowa. W trakcie naszej podróży wiary uczymy się rozpoznawać subtelne znaki, że wróg próbuje nas odwieść od drogi Bożej. Rozpoznanie utraty spokoju, wzrostu dystrakcji, nieoczekiwanych konfliktów w naszych relacjach, wątpliwości i stagnacji duchowej jest niezbędne, aby pozostać czujnymi. Każdy z tych znaków służy jako zaproszenie do introspekcji, okazja do refleksji nad naszą relacją z Panem i z naszą wspólnotą wiary. Pamiętaj, że zniechęcenie w chwilach słabości nie oznacza porażki. To w rzeczywistości wezwanie do bardziej intensywnego poszukiwania obecności Boga i wzmacniania więzi wspólnoty z innymi wierzącymi. W miarę jak przyodziejemy zbroję duchową i zanurzamy się w Słowie, znajdujemy potrzebne zachęcenie, aby przeciwstawić się wrogowi. Dlatego zobowiążmy się do reagowania na te znaki poprzez modlitwę, medytację nad Pismem Świętym i poszukiwanie wspólnoty. Robiąc to, nie tylko wzmacniamy się, ale także budujemy ciało Chrystusa. Trwajmy mocno, ufni w miłość Boga i zdecydowani iść naprzód w wierze, wiedząc, że we wszystkich bitwach zwycięstwo zostało już zapewnione przez Chrystusa. Jeśli ta refleksja poruszyła Twoje serce, zasubskrybuj, polub i udostępnij. Idźmy razem tą drogą wiary.